Dzisiaj chciałam porozmawiać o produktywności, bo z tą produktywnością ostatnio miałam bardzo duży problem. Czy myśleliście, że będę Wam pokazywać, jak się kawa będzie parzyć? Nie, dzisiaj nie będziemy tego robić. Dzisiaj będziemy oglądać mnie. W ogóle cześć, nazywam się Ania i o tej produktywności chciałam dzisiaj zrobić wideo, ponieważ mam wrażenie, że odkryłam po prostu złoty sposób. Tak się mówi? Mówi się złoty środek. Po prostu odkryłam sposób na to, aby pobudzić tą moją produktywność i aby na nowo zacząć zajmować się tym, co lubię i kocham, czyli YouTube'em, a jednocześnie po prostu poradzić sobie z tym brakiem czasu i z tym brakiem siły, z tym zmęczeniem, z którym mierzę się każdego dnia. I chciałam się dzisiaj po prostu z Wami podzielić tym, jaki to właśnie jest sposób, a tymczasem chyba już mi się kończy robić kawa, tak więc naleję ją i pójdziemy do pokoiku sobie więcej o tym pogadać. A skoro już mówimy o motywacji, produktywności i tego typu rzeczach, to warto przejść do sponsora naszego odcinka, czyli do platformy Zyro. Zyro to jest platforma do budowania stron internetowych i jeśli na przykład chcecie zbudować taką stronę z dziedzinie e-commerce, czyli jakiś sklep, to oni są naprawdę super świetni. Tutaj patrzcie, próbuję zbudować stronę i wykorzystuję po prostu sztuczną inteligencję, aby ona zbudowała stronę właśnie taką, jakiej potrzebuję. Mogę sobie tutaj zaznaczyć wszystko to, co chcę, wybrać taką czcionkę, font taki jak chcę, czyli naprawdę jest to super łatwe i przystępne.
Dodatkowo z każdym rocznym planem możesz uzyskać ekskluzywny rabat, 3 miesiące za darmo i 1 rok darmowej domeny.
No i mam dla Was oczywiście kod rabatowy na ich usługi, tak więc jeśli jesteście zainteresowani, to będzie mi miło, jeśli z niego skorzystacie. A tymczasem wróćmy do treści wideo. O czym chciałam dzisiaj pogadać? No o tej produktywności, bo słuchajcie, produktywność to jest coś, co jest mega promowane w naszej kulturze, a ja ostatnio miałam z tym całkiem duży problem. Problem, który był dla mnie w miarę nowy, bo ja wcześniej nie miałam problemu z produktywnością, a tutaj nagle po prostu trafiłam w jakiś taki ciemny dół i nie wiedziałam, jak z niego wyjść. Artem się urodził i po prostu ja 24/7 całymi dniami i nocami pracowałam, bo w ciągu dnia zajmowałam się dzieckiem i jedyny moment, kiedy mogłam edytować filmy albo pracować nad skryptami, to był w nocy. Czyli zdarzało mi się bardzo często, że obudziłabym się na przykład z Artemem o 6 rano, a poszłabym spać o 2 albo o 3 rano, ponieważ tak długo pracowałam nad czymś tam. No ale w którymś momencie, to było dokładniej na święta Bożego Narodzenia, nagle powiedziałam sobie dość, nie mam siły, nie jestem w stanie dalej tak pracować. I spałam, słuchajcie, przez miesiąc. Autentycznie, po prostu miesiąc nie byłam w stanie nic robić. Nie byłam w stanie się zmusić do niczego, nie byłam w stanie nic po prostu zrobić. To było z jednej strony straszne, ale z drugiej strony było to również bardzo wyzwalające, ponieważ nagle zdałam sobie sprawę, że ta pogoń, to poświęcanie snu, poświęcanie czasu z dzieckiem, tak naprawdę była zupełnie za niczym. No więc czym w ogóle jest produktywność i dlaczego tak za nią gonimy? No generalnie produktywność to jest termin, który powstał po to, aby oceniać, ewaluować pracę pracowników w różnych firmach i według Wikipedii, słuchajcie, produktywność to stosunek ilości wytworzonej oraz sprzedanej produkcji w określonym czasie do ilości wykorzystywanych lub zużytych zasobów wejściowych. Produktywność jest uważana za kluczowe źródło wzrostu gospodarczego i konkurencyjności. Ta definicja produktywności w jakiś taki ogólny sposób oddaje to, jak produktywność jest rozumiana w języku potocznym, ale nie do końca. I ta produktywność w języku potocznym to nisza zajmująca się lepszą organizacją pracy, sposobami realizowania celów, zarządzania sobą w czasie i tak dalej. Ta definicja jest z bloga kłosinski.net. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, to w opisie włożę Wam link do całego artykułu na temat produktywności. Mnie produktywność bardzo często kojarzy się z kapitalizmem i z takim kieratem pracy, bo kapitalizm i ta produktywność kapitalistyczna zakłada, że mamy pracować cały czas non-stop, być produktywni, przynosić zyski dla kogoś, dla siebie i tak dalej, i tak dalej, po prostu nigdy nie iść spać. Tego typu rozumienie produktywności, które ja bardzo często przedstawiam i nad którym muszę panować, aby nie zdominowało mojej świadomości, jest błędne. Teraz zrozumiałam, że produktywność wcale nie każe nam pracować cały czas, aby więcej produkować, ale właśnie skupić się na 4 elementach naszego życia, które oprócz tego, że przyniosą nam więcej efektów i więcej owoców naszej pracy, to jeszcze przy okazji pomogą nam czuć się lepiej, być wypoczętym i generalnie po prostu, no nie wiem, żyć nasze życie pełnią, w ogóle YOLO. No i co to są za komponenty? Będę czytać z listy, bo okazuje się, że mam pamięć gołębia. Dyscyplina, wypełnianie celów, motywacja i odpoczynek. Zacznijmy od wypełniania celów, bo wypełnianie celów to jest, wydaje mi się, właśnie taka rzecz, która rozpoczyna naszą całą gonitwę za produktywnością. Cele to są tak jakby jakieś tam nasze marzenia, albo może coś mniejszego niż marzenia, ale jednak coś podobnego jak marzenia. I te cele motywują nas do tego, aby coś robić. W związku z tym fajnie jest wyznaczać sobie cele i fajnie jest wiedzieć, jakie są te cele, tak aby nie gnać za wszystkim, ale tylko i wyłącznie za tym, co jest dla nas ważne. I tak na przykład moim celem teraz, w tym momencie jest to, aby produkować co najmniej jedno wideo na tydzień na YouTube, chociaż ostatnio mi się udało wyprodukować dwa kilka razy, tak więc jestem super z siebie zadowolona. No i mam nadzieję, że taka tendencja będzie się utrzymywać. Ten cel jest dla mnie łatwy do zrealizowania, dlatego że nie jest zbyt duży, nie przerasta mnie, nie sprawia, że czuję się w związku z nim malutka i właśnie dlatego łatwo jest mi znaleźć motywację, aby go wypełnić. Motywacja to jest kolejna rzecz, która jest kluczowa w tym, aby nasza produktywność rzeczywiście mogła osiągnąć po prostu zenit. I motywacja może być tak naprawdę różnoraka. Jedną osobę będzie motywować to, inną osobę będzie motywować coś innego. Tak więc ja opowiadam Wam tylko i wyłącznie o moich takich personalnych doświadczeniach.
Dla mnie mega motywujące ku temu, aby spełniać moje cele, jest to, kiedy moje otoczenie wygląda właśnie tak, jak chcę, żeby wyglądało, kiedy jest czyste, wysprzątane, kiedy wszystko jest zrobione, kiedy generalnie czuję się dumna z tego, że te takie pomniejsze cele domowe, takie obowiązki, które są po prostu nieuniknione i które muszę tak czy siak wypełnić, są właśnie wypełnione, kiedy nie muszę już o nich więcej myśleć. No i tutaj wchodzi kolejny element, który jest konieczny ku temu, aby te wszystkie drobne, małe elementy życia były wypełnione, a mianowicie dyscyplina. Ciekawe według mnie w całej tej dyscyplinie to jest to, że dyscyplina pomaga nam nie tylko pracować, ale także kończyć pracę właśnie wtedy, kiedy powinniśmy. To dyscyplina mówi mi, że o 12 mam już wyłączyć laptopa. Paradoksalnie to właśnie odpoczynek przyczynia się do naszej produktywności i sprawia, że jesteśmy w stanie pracować więcej, więcej, więcej. Któż by pomyślał? No na pewno nie ja 2 miesiące temu. Chciałabym powiedzieć, że uwielbiam odpoczywać, ale powiem Wam szczerze, że wcale nie do końca tak jest. Często mam z tym jakiś taki psychiczny problem, czuję się winna, że nie robię zupełnie nic i od razu jakby, nie wiem, coś wydaje mi się, że powinnam ze sobą zrobić. A no nie wiem, a to jest chyba zupełnie błędne, ponieważ człowiek nie jest stworzony do tego, aby cały czas pracować. I słuchajcie, ja naprawdę tak uważam. Ja uważam, że człowiek nie jest stworzony do tego, aby po prostu pracować 30 godzin na dobę, bo nie, jakby do momentu, kiedy nie wynaleźliśmy kapitalizmu, pracowaliśmy, nie wiem, parę godzin dziennie, może 2, może 3, może 4, a resztę czasu poświęcaliśmy na rodzinę, na jakieś prace domowe i tak dalej. No i właśnie taki dzisiaj będzie mój dzień. Oprócz tego, że dzisiaj nagrałam wideo, to w planach nie mam absolutnie nic innego, co jest związane z jakąkolwiek pracą. No oczywiście będę zajmować się Artemem, ale ponadto pójdziemy sobie na spacer z Kasią i będziemy sobie pić kawę i będziemy się świetnie bawić i dlatego właśnie będę miała siłę i ochotę wrócić do pracy już jutro. Dajcie mi znać, czy to wideo Wam pomogło. Czy Wy również dzięki jakby zrozumieniu, z czego składa się produktywność i poświęceniu więcej czasu na odpoczynek jesteście w stanie wykonać więcej, jesteście w stanie znieść więcej, jesteście w stanie po prostu, no nie wiem, żyć swoje życie pełnią YOLO. No, to dajcie mi znać, czy to wideo Wam się przydało, czy moja wyliczanka, <laughs> a jednocześnie moje nałożenie na większego nacisku na odpoczynek jest czymś, co sprawi, że rzeczywiście będziecie w stanie być bardziej produktywni. Trzymajcie się w tych ciężkich czasach, w których teraz jesteśmy. Wydaje mi się, że musimy trzymać się razem i właśnie wspierać się nawzajem jakimiś takimi pozytywnymi treściami, tak więc właśnie takie będę starała się tutaj robić. No i pamiętajcie, jeśli chcecie skorzystać z oferty Zyro, to mnie i im będzie bardzo miło. Buziaczki!